Halo, halo, witam serdecznie widzowie, z tej strony oczywiście Zakrzak i widzowie, dzisiaj mamy trzeci, czekajcie, tak, dzisiaj mamy 3 listopada i pokazuję wam oczywiście dzisiejszy sklepik, ale na początku widzę, poproszę was o to, że jeżeli oglądacie u mnie sklepy, to żebyście zostawili subika, bo bardzo mnie to pomaga na kanale, i lecimy po 34 tysiące, więc widzę, jeśli tego jeszcze nie robicie, możecie walnąć w suba i dodam oczywiście, no powinien dodać 10 osób, ale mam dzisiaj tylko 4 zaproszenia, więc widzowie, zapraszajcie mnie do znaków, jak macie kodzik zakrzak. Jak wy chcecie, żebym was potwierdził, to śmiało wpisujcie do sklepiku kodzik zakrzak, zapraszajcie, no a może właśnie to was potwierdzę na sklepie. Dzisiaj trochę mniej zaproszeń, bo na streamie dużo przejąłem, no i idziemy obczajać sklepik. Taki jest mój kodzik, widzę kodzik zakrzak w sklepie, bardzo dziękuję wszystkim wspierającym. No i obczajmy od lewej strony, mamy pakiet kompania skrypty, pakiet uliczny ninja, czyli wszystko co było, pakiet kościste komando. I dalej widzę, mamy maniaczkę, czyli jednego z lepszych skinów za 800, który jest imitacją elitarnej agentki. Są w nim zmienione tylko kolorki. Moim zdaniem no to ten skin jest no sztosem, widzę, nie ma co się oszukiwać, bo możecie mieć tak naprawdę elitarną agentkę z tatuażami, w ogóle ona jest przepięknie, ta maniaczka. Możecie mieć taką agentkę za 800 V-Bucksów, to jest naprawdę tania cena jak za tego skina moim zdaniem. Jak ja bym dawał cenę, to ja bym go dał za 1200 chyba. Jest bardzo ładny, bardzo fajnie zrobiony, spocony, również na top modele fajny. No, jednym słowem 10 na 10, serdecznie wam go polecam i fajnie, fajnie pasuje do tego plecaka serduszkowego, mega, mega sztos. Dalej widzowie, tutaj mamy Mroczno Sercom, czyli nasza anielica. Nasza anielica, ciemna anielica, jak możecie zobaczyć tutaj tak oczy jej się świecą, taka kostkowa w sumie trochę, jak kto pamięta kostkę, widzę, napiszcie w komentarzu, jestem ciekawy, czy jeszcze ktoś pamięta kostkę, że była w Fortnite, Kevina. No jak tu widać zestaw, drużyna sercołamaczy, tak to wygląda, takie skrzydła, jednym słowem spoko. Dalej mamy opętujące ostrza. Fajnie mają dźwięk, to pewne. Tutaj takie małe serduszka, ogólnie całe fioletowe, również bardzo fajne kilofy. Idąc dalej mamy widzę Walkirię, czyli kurczę takiego skina, wiecie, OG skin, piąty sezon. <laughs> Kurczę, te skrzydła są bardzo wielkie, ale no moim zdaniem ten skin jest kozacki, w sensie swojego czasu dużo osób nim grało, ja dobrze to pamiętam, i dużo prosów nim grało. Bardzo fajny skin, dopracowany, ładny, co tu więcej o nim powiedzieć. Dalej mamy Mroźno Skrzydłe, czyli jedna z wielu lotni legendarnych w Fortnite, czyli za 1500 V-Bucksów. No wielka jest ta lotnia, <laughs> no wielka jest ta lotnia. Trzymamy się tutaj za te jakby na nogi, chyba rękami i tak lecimy jak taki smok, potężny, wielki smok. Dalej mamy widzowie Zamieć, taka babeczka tutaj. Kiedyś te skiny nie miały tutaj szyi tej czarnej, pamiętam, beka była, bo dodali im nowe style i te skiny były pobugowane i w ogóle głowy czasem nie miały, no to było śmieszne. Nie renderowało im na przykład szyi, głowy, to było bekowe. No, jednym słowem fajny skinek, były skin Mongrala.
Dalej mamy strzaskany lód, czyli reaktywną skórkę do broni, która jest przepiękna, naprawdę jest przepiękna, sami sobie obczajcie, widzowie. No totalny kozak, nie ma co tu dużo mówić, mega ją polecam. Mamy załamkę, czyli jak chcecie pokazać, że ktoś jest żenujący, no to taką emotkę mu wyrzucacie. Mamy zabawę za 200 V-Bucksów, kozak emoteczka. Mamy pełny przechył, czyli taniec, który został wprowadzony po tym, jak na strefie 51 ludzie zaczęli tak biegać, z tego co pamiętam. I mamy komandoskę, czyli jeden z najbardziej spoconych skinów tamtego chapteru Fortnite'a. Prawie każdy spoceniec go miał. No ja go nie kupiłem, mi się jakoś tam nie śpieszyło, żeby go kupować, ale no kozaczek, no widzę, stare bambiki, stare twarze bambików, czego chcieć więcej, no piękny skinek. No i to tyle w tym sklepie, taki dzisiaj krótszy sklep, widzowie, bo Halloween się skończył, więc tak to wygląda. No i tak jak mówię, widzę, kodzik zakrzak w sklepie, fajnie jakbyście zostawili subika na kanale, byłoby ekstra. No i co? Miłego dzionka wam życzę, zapraszajcie mnie do znajków, jak macie kodzik zakrzak. I tyle, widzimy się jutro na streamie, więc do następnego, widzowie, trzymajcie się, miłego dzionka, elo elo, bye bye, cześć cześć!